Sponsorem programu jest Salon Orange, mieszczący się w Andrychowie w pasażu handlowym przy ulicy Krakowskiej osiemdziesiąt trzy E. Zapraszamy codziennie od poniedziałku do soboty. Witamy w kolejnym odcinku z cyklu Gotuj z. Dzisiaj jesteśmy w ośrodku Hotel and Spa Kocierz i gotujemy oczywiście, jak wszyscy widzą, z panem burmistrzem Tomaszem Żakiem, burmistrzem Andrychowa. Witam.
Witam bardzo serdecznie.
Co dzisiaj ugotujemy, panie burmistrzu?
No co dzisiaj gotujemy? No, ja mówię, że dałem się namówić na ten szalony pomysł z gotowaniem, ze względu na to, że już wszyscy w Polsce pokazują, że potrafią gotować, więc dlaczego mam być wyjątkiem i, i się nie sprawdzić, czy nie pochwalić, co ja robię.
Tak.
Oczywiście jestem zwolennikiem e, tak zwanych szybkich dań, nie wymagających długich procedur, aczkolwiek jest to pewna e, no, wielka przyjemność, tak? Jeżeli się wspólnie z kimś przygotowuje takie danie dla, dla kogoś, kogo, kogo się zaprosiło, kogo się lubi i później się celebruje jedzenie w zaciszu domowym.
Tak. Zacisze domowe.
E, powiem szczerze, no, zastanawiam się długo, co zaproponować. W związku z tym, że lubię szybkie dania, to pierwszy pomysł padł na gorący kubek, e, bo to jest najszybsze danie, czyli wystarczy mieć kubek, e,
Mhm, tak, tak, słyszałem. Słyszałem. Trochę wody gorącej.
produkt, trochę wody gorącej i mamy danie.
A przepis mamy na opakowaniu.
Oczywiście, jak nie mamy na opakowaniu, to mamy w internecie, w związku z tym e, bardzo szybko możemy e, przygotować to danie, ale załóżmy, że to jest pierwsze danie.
Mhm.
Natomiast e, już bardziej na poważnie, na drugie danie e, zaproponowałbym bardzo delikatne, smaczne, szybkie e, przygotowanie e, posiłku. To jest polędwiczka wieprzowa w ziołach i e, przygotowywana w soku pomarańczowym.
Mhm. No, brzmi ciekawie.
To jest takie dziwne połączenie smaków, ale dające fantastyczny e, smak, zapach. E, myślę, że jeżeli ktoś spróbuje przygotować sobie to w zaciszu własnego domu, e, będzie zadowolony, a jestem ciekawy też, czy, czy to przypadnie do gustu.
Będzie zadowolony, tak? To jest jakiś autorski, o, autorski przepis?
Nie, to nie jest autorski. Kiedyś e, chyba właśnie w internecie przeczytałem, e, jak to się przygotowuje, receptura jaka jest, e, i mówię, tak zrobię, spróbuję, jak to smakuje, ponieważ jest to troszeczkę, jak to teraz jest modne, e, danie fit, polegające na tym, że nie używamy tłuszczu.
Mhm.
I jesteśmy przyzwyczajeni do tego obsmażania polędwicy, później go w jakiś sposób przygotowywania w garnku żaroodpornym, ale tutaj się nie używa ani smalcu, ani masła, ani margaryny, ani oleju. W związku z tym jest to o tyle ciekawe danie, bo jest zdrowe.
Jest zdrowe, tak? Mhm.
I jeżeli mamy rozpocząć, no proszę Państwa, do tego potrzeba nam oczywiście, potrzebna nam jest polędwiczka wieprzowa.
Piękny kawałek.
Tutaj mamy piękne dwa kawałki właściwie.
Piękne dwa kawałki, tak.
No jak mamy robić i spróbować później, to zróbmy to w całości, bo jest dużo tutaj chętnych do próby i do, do degustacji późniejszej.
Mhm.
Bierzemy dwie polędwiczki, które są, oczywiście najważniejsze jest umyć, czyli higiena. W kuchni najważniejsza jest higiena.
Higiena oczywiście, tak.
Pierwsze umyć rączki, później umyć polędwiczkę, a później tą polędwiczkę musimy osuszyć ręcznikiem. Jak to powiedziałem, osuszamy tą polędwiczkę dokładnie, żeby nam później przyjęła.
Ale jakaś robota dla mnie będzie później, tak?
To znaczy proponuję tutaj, nadaj, nadajesz się, nadajesz się do ścierania czosnku.
Ja w każdym odcinku tu myję stół albo tam... O, <laughs> nadaje się do ścierania czosnku.
Tutaj bardzo proszę do, do tej miedniczki.
Dobrze. To mnie pan burmistrz docenił teraz i podsumował. No, <laughs> dobrze, odwdzięczę się, odwdzięczę się.
Pomocni, pomocnicy, pomocnicy mają się uczyć i pomagać.
Tak jest.
W związku z tym bardzo proszę o przygotowanie czosnku. Przygotowywujemy taką miksturę, połączenie soli, czosnku i pieprzu, ponieważ tym będziemy nacierać polędwiczki.
Mhm. To mogę tak do końca docierać, tak sobie przyjeżdżać.
No tylko proszę uważać na palce, bo bezpieczeństwo i higiena pracy jest tak.
Okej. I higiena.
bardzo ważna.
Ile, ile tak mniej więcej to danie się przygotowywuje? Czy to jest faktycznie takie szybkie danie, jak pan mówił?
Bardzo, bardzo szybkie danie. Co prawda po natarciu czosnkiem, solą i pieprzem należy to odstawić do lodówki na około y, pół godziny, żeby no, to mięsko przeszło zapachem, smakiem y, tego czosnku,
Mhm. Żeby tak troszeczkę skruszało.
żeby skruszało. Ja myślę, że będę, będę podbierał, żeby nie stać z boku, będę podbierał już to, ten czosnek, który jest <clears throat> starty.
Mhm. Okej.
Nacieramy dokładnie polędwiczkę. Jak ktoś lubi czosnek, to można więcej tego czosnku zużyć, nie żałować, bo to naprawdę jest bardzo zdrowe.
A czy w kuchni dopuszczalne są tematy polityczne, czy...
Yy, to znaczy raczej nie, bo używamy wtedy noży, tłuczków do rozbijania mięsa, także lepiej tych tematów politycznych nie poruszać, unikać.
Lepiej unikać. No dobrze. To później zadam już, jak przestaniemy kroić, trzeć i tłuc.
Już wystarczy, wystarczy, wystarczy. Jeszcze troszeczkę sobie tutaj tego czosnku dorzucimy.
Mhm.
Ładnie nam tutaj wchodzi we włókna. Bardzo fajnie. Teraz bierzemy sól i solimy sobie polędwiczkę z jednej, z drugiej strony, tak żeby nam nabrało tego pierwotnego smaku.
Czy, czy to jaka jest ta sól ma znaczenie? Teraz są te sole y, himalajskie, drogowe.
No jak ktoś lubi, to może być i himalajska.
Mhm.
W związku z tym po posoleniu należy użyć troszkę pieprzu, żeby nabrało to wszystko ostrości, chociaż czosnek, pieprz myślę, że powoduje, że, że ta polędwiczka jest taka bardzo, bardzo fajnie przyprawiona.
Może ja sobie... Aromatyczne.
Drodzy Państwo, i teraz tą polędwiczkę należy umieścić w lodówce na około trzydzieści minut, tak jak powiedziałem.
Mhm.
I po trzydziestu minutach przystępujemy do tej zasadniczej yy, czynności, czyli polegającej na tym, ja tu sobie pozwolę ten nadmiar, bo on się, on się przyda, on się przyda w kuchni tutaj hotelowej, więc
Aha. On się przyda. Czyli teraz pójdziemy to smażyć, czy gotować, czy...
już, już pokażę, jak to się robi. To nie ma żadnej filozofii.
Mhm.
Wkładamy polędwiczkę do żaroodpornego naczynia.
Mhm.
I proszę Państwa, teraz to wszystko musimy obsypać ziołami. A zioła to jest cały komplet.
Tu mamy cały komplet.
To jest tymianek i jak to się nazywa? Do tego, proszę Państwa, dorzucamy tymianek, tak jak powiedziałem. Zasypujemy to ziołami jak najwięcej, żeby ten zapach przeszedł na, na mięsko.
Strasznie dużo tych ziół tutaj jest. Czyli najlepsze są takie świeże zioła, tak?
Świeże zioła są najlepsze. I proszę Państwa, co jest najciekawsze, również mięta. Dodajemy listki mięty świeżej.
I to wszystko zasypujemy, tym wszystkim zasypujemy mięsko.
Mhm.
I teraz ciekawostka. Nie mamy łyżki.
Coś do pomieszania, tak?
Coś do powiedzenia, ale to jest, to jest prawdziwy sok z pomarańczy. I tym sokiem z pomarańczy, pół szklanki wystarczy, zalewamy w garnku żaroodpornym tą polędwiczkę.
No, robi się coraz ciekawiej.
I drodzy Państwo, tak przygotowana polędwiczka idzie do pieca nagrzanego do stu osiemdziesięciu stopni na dwadzieścia pięć do trzydziestu minut.
Mhm.
I w tej chwili właśnie tą polędwiczkę zanosimy do pieca, a spotkamy się po upieczeniu.
Tak jest. A jeszcze y, korzystając z okazji, mm, że właśnie gotuję dzisiaj z panem, y, to panie burmistrzu, jak tam, jak tam te, te dwa lata panu już zleciały w tej polityce naszej, w tym nowym, w tej nowej kadencji?
Podobnie jak poprzednie cztery.
Mhm.
Bardzo szybko. Bardzo szybko, bardzo intensywnie.
Bardzo szybko, tak?
Pracy naprawdę jest dużo, pomysłów również. No a pomysły należy realizować, w związku z tym trzeba to wszystko przygotować, zaplanować. No i myślę, że efekty już, już tego działania, czy to burmistrza, czy, czy pracowników urzędu, czy, czy radnych, na pewno mieszkańcy widzą, bo gmina się zmienia.
Cały czas widzimy jakieś, jakieś efekty, właśnie jakieś inwestycje. Bardzo dużo ich jest naprawdę w tym roku. A jakie są najbliższe plany?
No tak jak powiedziałem, planów jest dużo.
Mhm.
Oczywiście, że skupiamy się najbardziej, bo, bo mi leży na sercu temat strefy ekonomicznej.
Mhm.
To jest sztandarowa nasza inwestycja. Przygotowujemy w tej chwili koncepcję infrastruktury w strefie, ponieważ otrzymaliśmy na ten cel trzynaście milionów złotych i musimy to wykorzystać.
Mhm.
No, to jest podstawa do tego, żeby później, czy nawet w trakcie inwestycji już można było sprzedawać działki poszczególnym inwestorom. Druga inwestycja sztandarowa, no to są oczywiście te autobusy, o których tak głośno było i jestem przekonany, że uda nam się zakupić i stworzyć coś, co może jest niespotykane nawet w, w województwie małopolskim, czyli swoją komunikację opartą na zakupionych przez nas autobusach.
Autobusy, tak. Mhm.
O szczegółach nie będę mówił, ponieważ to wyjdzie później, ale jestem przekonany, że pierwszego stycznia dwa tysiące osiemnastego roku na ulice Andrychowskie wjadą nasze andrychowskie autobusy z naszym logo, designem, niskopodłogowe, z klimatyzacją, z No, no w standardzie, który wydaje mi się, że już na dzień dzisiejszy y, każdy autobus powinien mieć.
To wspaniale, wspaniałe widoki na przyszłość. No dobrze, więc odkładam nóż już na miejsce.
Ja dodam jeszcze basen.
Jeszcze basen, tak?
Panie redaktorze, no basen, oczywiście basen, na który myślę, że trzecia taka flagowa inwestycja to jest rozpoczęcie budowy basenu.
Jeszcze basen. Jeszcze basen. Trzecia, trzecia taka flagowa.
Chcemy w tej chwili jeszcze do końca roku ogłosić przetarg na zaprojektuj i wybuduj.
Mhm.
Czyli w takiej formule, żebyśmy no, na jesieni w przyszłym roku rozpoczęli budowę, a termin zakończenia chciałbym, żeby był po wakacjach dwa tysiące osiemnastego roku.
Świetnie. Czyli y, możemy y, tym akcentem zakończyć pierwszą część.
Tak jest.
Idziemy y, przygotować mięso. Świetnie.
Idziemy. No i co?
No posiłki y, udało się, no pięknie wyglądają.
Udało się.
Y, co my tu mamy? Warzywa, tak?
Pokażemy, tak? No, polędwiczki już są gotowe, upieczone. Do tego jest na y, pierzynce z pire ziemniaczanych.
Mhm.
Do tego pire buraczane, warzywka grillowane. No, ślinka, ślinka, ślinka cieknie.
Pięknie się to... Ślinka cienk, cieknie, cieknie.
I oczywiście sosik pomarańczowy, czyli z wytopionych soków z polędwiczki razem z sokiem pomarańczowym jako dekoracja.
Mhm. Ale pachnie. Mm.
No pachnie, no pachnie.
Ta polędwiczka wieprzowa to naprawdę no, no wspaniale wygląda. Wspaniale wygląda. Ile przygotowanie takiego dania? Pół godzinki?
No zmroże, znaczy zmrożeniem, włożeniem do, do lodówki na pół godziny to jest godzina tak naprawdę y, przygotowania.
Tak. Mhm.
Y, jeżeli ktoś sobie wcześniej to przygotuje dzień wcześniej, zostawi w lodówce na drugi dzień, żeby podać gościom, tak naprawdę to jest y, czas trzydziestu maksymalnie y, minut, bo w czasie, kiedy polędwiczka się piecze, można te wszystkie y, dodatki przygotować, czyli grillować warzywka.
Czyli godzinka czasu i spokojnie można dla znajomych, dla rodziny takie danie przygotować i zjeść, jak mówiliśmy, w zaciszu domowym, tak?
Oczywiście, że tak. No, jeżeli jest dobre towarzystwo, to, to można nawet to zrobić wychodząc do kogoś.
Mhm. A do, do czegoś mocniejszego? Polędwiczka wieprzowa jest ok?
No ja myślę, że winko.
Winko.
Winko czerwone z tego, chyba że popełniam błąd, ale chyba czerwone wina powinno być do, do polędwicy, do czerwonego mięsa.
Do czerwonego mięsa, do czerwone, czerwone wino, tak.
Mhm.
Stara zasada. No dobrze, no więc y, co, tym, tym smacznym, y, pachnącym akcentem y, możemy zakończyć ten jakże szybki y, odcinek i y, zapraszamy Państwa do y, stworzenia takiego cuda u siebie w kuchni, w domu, tak?
No ja zapraszam do Do zrobienia takiego dania i podzielenia się informacją, czy to smakuje, czy nie. Myślę, że za chwilę to wypróbujemy i ja jestem ciekawy, co pan redaktor o tym myśli.
Tak, koniecznie. Dziękuję bardzo, panie burmistrzu, za dzisiejszy odcinek.
Dziękuję bardzo. Dziękuję bardzo.
Zapraszamy Was do gotowania, do oglądania. Do zobaczenia.
Do zobaczenia.